Siemanko, witam serdecznie w niedzielne popołudnie. W ostatnim odcinku wróciliśmy do kolonii. Zwiedziliśmy sobie stary obóz. Wybiliśmy tutaj wszystkich, no bo niestety inaczej się nie dało, zaatakowali nas. E, oprócz Stona, kowala, który nam pomógł. I teraz, e, jeśli chodzi o misję, to mamy do zrobienia <clears throat> Xardas zajął się przygotowaniem magicznej formuły, więc po prostu trzeba było jakiś czas odczekać yy, i myślę, że ta formuła już będzie gotowa. Ale jeszcze tutaj chciałbym zrobić taką rzecz, że mamy sporo ksiąg i zobaczyć, czy po przeczytaniu ich może nauczymy się jakiejś nowej umiejętności albo coś takiego. Astronomia pierwsza. Dobra, nic to nie dało. Magiczna ruda. Okej, też nic. Arkanum żywiołów. Nic. Tajniki magii. Też nic. Dar od bogów. <clears throat> Dobra. Krwiopijcy to już umiemy. Drugi krąg magii. <clears throat> Sorki. Nic. Trzeci. Dobra, to nic nie daje. Arkanum Golum to pierwszy. A, dobra, to jest o tych golemach, jak je pokonać. Łowy i zwierzyna. Dobra, tutaj też nic. Coś tam o polowaniu łukiem było. Sztuka walki. Wściekłe pięści, Bruce Lee, karate mistrz. Nic to nie dało. Mądrość bogów. Też nic. Mądrość bogów tom drugi. Tom trzeci. To po co są te wszystkie książki? Dobra, tego jest multum. Dziennik, prawdziwa moc. Też nic. I tyle. Dobra, czyli żadna z tych ksiąg w niczym nam nie pomogła niestety. Myślę, że teraz możemy do Xardasa się przeteleportować. Ale mamy tutaj tych zaklęć. Ja nie wiem, czy to wrzucić gdzieś do skrzynki te niepotrzebne rzeczy, czy po prostu je gdzieś sprzedać pod siódemką.
Mam nadzieję, że ta formuła już jest gotowa i będziemy mogli ten miecz w jakiś sposób y, uaktywnić. <clears throat>
Ach, jak widzę, nosisz zbroję runiczną wykonaną z magicznej rudy.
Znalazłem ją w zatopionej wieży, w jednej z tych starych skrzyń.
Należała kiedyś do tego samego generała, który dzierżył Uriziel w bitwie z orkami.
Mam tylko nadzieję, że przyniesie mi trochę więcej szczęścia niż jemu.
No dobrze. Możemy zapytać o formułę.
Przygotowałeś już formułę, która przywróci Urizielowi jego dawną moc?
Tak, wszystko gotowe, ale sam nie dasz rady jej użyć.
Dlaczego nie?
Będziesz musiał dotknąć mieczem źródła mocy magicznej. Dokładnie w tej samej chwili jakiś mag musi wypowiedzieć formułę.
Zatem muszę sobie poszukać kogoś do pomocy.
Weź formułę i przywróć Uriziel do jego dawnej świetności. Będzie ci wkrótce potrzebny.
No dobra. Ciekawe, ale mo- możemy spróbować to powiedzieć.
Jestem magiem. Nie wiem, czy potrafię posługiwać się mieczem takim jak Uriziel.
Jest na to sposób, ale najpierw naładuj miecz magiczną energią. Wróć jak najszybciej.
No dobrze. Nie no, mieczem potrafimy się posługiwać, dwuręczną mistrz, więc będzie ok. Teraz tak, mam pewien pomysł, jak to zrobić. Duże źródło energii, no to od razu się nasuwa na myśl kopiec z rudą w nowym obozie. Więc tamten miecz, mie, miecz, <laughs> tamten miecz trzeba będzie wsadzić, a mag, który tą formułę by odczytał, no to myślę, że to będzie Milten. Mam nadzieję, że się zgodzi, tylko gdzie go znaleźć? On chyba był, on chyba był pod starym obozem. Więc poszukajmy go. Nie wiem, czy da radę otworzyć bramę tutaj od środka. Mam taką nadzieję, że da radę. Więc tą bramę otworzymy. Wyjdziemy sobie. On tam powinien być. O proszę. O, i poziom kolejny. Dobra. Sam tego chciałeś.
A w ogóle mamy tą formułę tutaj? Gdzie to może być? Pismo. Nie. Napoje, żywność, artefakty, magia. Dobra, to chyba niżej będzie. Nie, nie ma tutaj tego. Czyli pewnie tu na końcu. Też nie ma? Dziwne. No trudno.
Szlag by to!
O, uciekają przed nami. Tam są jeszcze jacyś strażnicy. Ale to się zaraz z nimi rozprawimy szybko. Ten do nas strzela. Dobra, trzeba się go pozbyć. Bo za chwilę wstanie i będzie tutaj kozaczył. Jeszcze jeden gdzieś był.
Jeszcze pożałujesz!
Z pewnością. Dobra. Ten był nieco silniejszy, ale i tak nie miał szans. Eee, tego jeszcze trzeba dobić. <clears throat> No i gra gitara. Dobra. Teraz chciałbym otworzyć tą bramę. Nie da rady chyba. Uj, niedobrze. Kurczę, jakby tu wyjść z tego obozu teraz? Żebym nie musiał gonić. O, o tego też zabili. Żeby nie trzeba było biec z daleka. Hmm. Mam pewien pomysł jeszcze, sprawdzę to. Nie ten. No bo czy byłby jakiś inny mag, który chciałby nam pomóc w zrobieniu czegoś takiego? No raczej wątpię. Tamtą bramą można by było spróbować, ale, ale ona też będzie zamknięta.
Dobra, żyjemy. Jest tu jakiś cwaniak? Był jeden. Okej. Mamy kołowrót, zobaczymy. Cyk. Brama w górę, proszę.
Nie skończy.
Oj, widzę, że nic z tego. Hmm. No dobra, więc zostało tak, przeteleportować się, nie wiem, do nowego obozu na przykład i tutaj przyjść. Także myślę, że zobaczymy się już u Miltena, bo to nie ma sensu, żeby... Kurde, jak ja się tu gubię w tym, bo to nie ma sensu, żebym wam pokazał. Chyba że... Dobra, chrząszcz. Nadzieja chrząszczu. Nie, no dobra. To jest to. Udało się. Także lecimy tam. Diego tu jeszcze stoi.
Za pot...
No zobaczcie, kretoszczur się tutaj pojawił. Zrespił się. O, gdzie te czasy, kiedy się na kretoszczury polowało? <laughs> Dobra, biegusiem do niego. Gdyby on się zgodził, no to pewnie musielibyśmy razem z nim pójść tam. <clears throat> Tylko jak to zrobić, żeby oni go nie zauważyli też? No ciekawe to będzie. Mhm. Tak, te ścierwojady to już nawet ich nie zabijam. No bo mięsa nie potrzebujemy. Doświadczenia to z nich za wiele nie ma, jak na ten poziom. Ja wiem, że exp to exp, ale bez przesady. No dobra. Mamy problem. Miltena tutaj nie ma. Hmm. Czy ja o czymś nie pamiętam i on gdzieś indziej jest?
Dobra. Xardas przygotował już magiczną formułę. Teraz potrzebuję potężnego źródła energii magicznej i maga, który zechce mi pomóc. Na szczęście w kolonii znajduje się osiedle, któremu wyświadczyłem nieocenione usługi i dysponujące wystarczająco pot-, potężnym źródłem. Ok. No to źródło to tak jak mówiłem, ten kopiec rudy. Tyle, że nie ma Miltena. Dobra, to tam jest sporo magów. Może jakiś z nich się zgodzi. A, teleportacja. osiem nie. dziewięć nie. Dobra, nie mam. Gdzie to może być? Czwóreczka. Tak, Milten jest tutaj.
Witaj, przyjacielu, dawno się nie widzieliśmy.
Cześć, Milten. Wiele się wydarzyło od naszego ostatniego spotkania. Chętnie bym ci wszystko opowiedział, ale chwilowo nie mam czasu. Bardzo się śpieszę.
O proszę, potrzebuję twojej pomocy, czyli możemy go o to zapytać. No ale dziwne, że on już jest tutaj.
Potrzebuję twojej pomocy.
Co się stało? Jak mogę ci pomóc?
Chodźmy w jakieś ustronne miejsce, gdzie będziemy mogli spokojnie porozmawiać.
Dobrze, chodź za mną. A teraz mów, co się stało?
Muszę wykorzystać magiczną energię kopca rudy, a wolałbym nie pytać magów wody o pozwolenie.
Żartujesz sobie ze mnie.
To nie pora na żarty. Mówię poważnie. Spotkałem Xardasa, nekromantę. Wypełniam jego polecenia.
Xardas? Zaczynasz mnie przerażać. Nikt z nim nie rozmawiał, odkąd opuścił stary obóz.
Ja rozmawiałem.
Do czego potrzebna ci jest energia kopca rudy?
Muszę ją skumulować w tym oto mieczu.
Cóż za niesamowita broń!
Nazywa się Uriziel. Xardas dał mi magiczne zaklęcie, które pozwoli mi przenieść energię. Będziesz musiał je odczytać, podczas gdy ja dotknę rudy mieczem.
Hmm, hmm. Mówisz, że trzeba je tylko odczytać? Ale Saturas i jego magowie nie puszczą nam tego płazem.
<laughs> No. Oni chcą wykorzystać kopiec w inny sposób, a jak my wykorzystamy całą energię tej rudy na naładowanie miecza, no to, no to chyba się wkurzą.
Musimy zaryzykować. To bardzo, bardzo ważne. Ważne dla wszystkich mieszkańców kolonii.
Nic nie rozumiem.
Dzięki temu wydostaniemy się na wolność. Musisz mi zaufać.
Dobrze, po tym wszystkim, co dla nas zrobiłeś, ufam ci bezgranicznie. No i wygląda na to, że nawet Xardas darzy cię zaufaniem. Spotkamy się przy kopcu Rudy. Tylko nikomu ani słowa.
Dobrze, zatem spotkamy się przy kopcu. Do zobaczenia.
Oj kurde. Jak oni się na nas wkurzą, to żeby nas tutaj wszyscy nie zaatakowali ci magowie. Mam nadzieję, że nie. No dobra, Milten poszedł tam. Mm. My mamy tymczasem dwadzieścia punktów nauki, które moglibyśmy wykorzystać sobie jeszcze na coś, ale na co? Chyba many więcej jeszcze, bo co? Cóż więcej moglibyśmy się teraz już nauczyć? Kradzież, takie rzeczy to nam niepotrzebne. Hmm. Myślę, że mana, no. To będzie dobry pomysł, tylko nie wiem, czy Saturas może nas nauczyć.
Za potęgę!
Piąty krąg trzydzieści punktów. Ha. Dobra.
Obyś...
Sprawdźmy. trzydziesty pierwszy poziom. No dobra. Może się uda wbić piąty krąg, także nie będę się niczego uczył. Tyle, że Saturas po tej akcji to już raczej nas niczego nie nauczy. <laughs> Dobra, lecimy tam. Zobaczymy, co się stanie. Chodź, Milten, chodź, będziesz czytał. Wystarczy niby przeczytać, ale czy to zadziała? Z drugiej strony też nie wiadomo. Nie mamy takiej pewności, no nie. Xardas tak mówił, no ale znając Gothica, to może nie zadziałać. A wtedy dopiero będziemy mieli przesrane. Wow, ile rudy.
To się chyba nigdy nie skończy.
Ciekawe, ile tutaj jest bryłek.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej. Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Za to to chyba można by było kupić całą kolonię.
Lepiej się do tego nie mieszać. To się chyba nigdy nie skończy. Musisz uważać na to, co mówisz.
I Mercedesa dobrego jakiegoś.
Musi być. Pogadajmy lepiej o czymś
Idzie on czy nie idzie? O, jest.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Chłopie, nie ma czasu, bo jak nas zobaczą tu...
Masz miecz i zaklęcie?
Wszystko mamy.
Proszę, oto ono. Jesteś gotów?
Nie, ale nie mamy wielkiego wyboru. Teraz albo nigdy.
Zatem do dzieła.
Dobra, jest film.
Który mi się zaciął, więc nie widzę, co się dzieje. Aha, dobra, widzę. Nasz bohater wbija miecz w kopiec rudy. A magowie wody wszystko widzieli. No to będzie grubo. Rozdział szósty. Leże śniącego. To ostatni rozdział w Gothicu.
Gotowe.
Niesamowite.
Jeśli myślisz,
Ten szary kryształ rozbłysnął pięknym błękitem.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować. To nie mój problem. Myślałem, że to się skończyło już dawno temu. W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
To dobry znak. Wygląda na to, że cała energia z kopca została przeniesiona na miecz. Ale nasze działania zwróciły uwagę strażników.
Powinieneś wierzyć we wszystko.
Teleportuj się stąd, natychmiast.
A co z tobą?
O mnie się nie martw. Coś wymyślę. Uciekaj stąd.
Uważać, mówisz przy obcych.
Już!
Dobra, uciekamy w takim razie
Ludzie zawsze.
do Xardasa. Sprawdźmy teraz, jak nasz miecz wygląda. No, zacięło się. E, Uriziel. Obrażenia magiczne sto dwadzieścia. Obrażenia ogień trzydzieści. Nie wiem, co to znaczy jeszcze. Wartość dziesięć tysięcy. No to tani nie jest. Czyli co, będzie zadawał obrażenia magiczne jakieś. Zobaczymy go w akcji niedługo, tak myślę. Tymczasem musimy się Xardasowi pochwalić, co nabroiliśmy. Będzie z nas zadowolony na pewno. Ciekawe, co z Miltenem po tej całej akcji. Chyba nie zobaczymy go w Gothicu dwa. <laughs> Tak.
Udało mi się. Uriziel znów posiada magiczną aurę.
Niesamowite. Miecz odzyskał swą dawną moc. Dysponujesz teraz nie lada orężem.
Dobrze. I teraz tak. A zapytamy go o to, czemu nie.
Powiedziałeś, że będę mógł posługiwać się tym mieczem, mimo iż jestem magiem?
Przyjrzyj mu się uważnie. Zauważyłeś zapewne ten duży błękitny klejnot zatopiony w ostrzu. Cała energia magiczna miecza skumulowana jest właśnie tutaj. Jeśli usunę klejnot, będę mógł stworzyć magiczną runę posiadającą wszystkie te cechy, które czynią Uriziel tak szczególnym orężem.
Magiczna runa stworzona z Uriziel?
W bitwie ta runa będzie równie niebezpieczna co sam miecz. Ale nie zapominaj, że jedynie mag szóstego kręgu może zapanować nad tak potężną magią.
Dobrze, czyli nie usuwamy tego klejnotu, no bo nasz krąg to krąg czwarty, więc nie moglibyśmy nawet używać tego klejnotu. Więc damy sobie spokój. Zobaczcie, szósty krąg magii, potrzebowalibyśmy czterdzieści punktów umiejętności, plus do tego na piąty krąg potrzebowalibyśmy trzydzieści punktów, no to razem siedemdziesiąt, więc no nie ma takiej opcji, bo mamy tylko dwadzieścia, no nie? Więc zostajemy przy tym, że będziemy się posługiwać mieczem. Teraz jeszcze.
Poszukuję wiedzy magicznej.
Aha, co on tutaj może mieć? No bo mamy w sumie yy, szósty rozdział, więc, więc może mieć coś ciekawego. Na przykład to moglibyśmy sobie kupić. I śmierć ożywieńcom, nie wiem czy mamy, czy nie, ale wezmę w razie czego. Sprzedamy trochę tych... A, mamy, dobra. To nie będę brał. Po co nam dwa, nie? Tego mamy aż zanadto. Więc możemy ten handel przyjąć. Dobra, no i co teraz? Teraz chyba możemy tego ostatniego szamana pokonać, tak mi się wydaje. Coś mi się tak wydaje. Podczas mojej ostatniej wizyty Xardas wspomniał o możliwości wykorzystania mocy Uriziela, nawet przeze mnie maga. Jednak, aha, dobra, to nas nie obchodzi, bo my jednak wolimy walczyć mieczem. Zadanie wykonane. Uriziel odzyskał dawno moc, Saturas i jego magowie wody mają mnie chyba serdecznie dość. Chwilowo lepiej będzie trzymać się od nich z dala. Tak czy inaczej, teraz czeka mnie przeprawa ze śniącym. Dobrze, więc, więc musimy udać się do świątyni orków, tak myślę, i do świątyni śniącego. No i przeprowadzić atak na ostatniego szamana, czyli jeszcze raz musimy tą samą drogę przebyć chyba. Tyle, że teraz już mamy e, wszystko pootwierane. Także nie będziemy musieli się bawić z tymi zagadkami. Tylko po prostu przebyć tą drogę. A na plecy, no wiesz ty co. Dobra. Przebyć tą drogę i, i spróbować pokonać całe zło tej krainy. Dwie minuty. Gdzieś w tą stronę się szło do tej świątyni. Aha, dobra, bo tam jeszcze jest tyle orków, no nie? I nie wiem, czy zakładać Ulumulu, czy teraz z tym mieczem to będziemy ich siekać. I z tą zbroją w sumie nową, no nie? Zaraz to się sprawdzi. Z tymi to na pewno nie chcę walczyć, bo oni są za mocni. Mm-hmm, dobra, tędy. Już nie pamiętam, jak to się szło. Ale chyba dobrze.
Tak, tu na górkę. Tutaj gdzieś był ten y, szaman orków, który nam pomagał. Dalej tutaj jest Urszak. Dobra, jest brama. No, możemy sobie jeszcze wypić te miksturki, które mamy tutaj osiem do siły, wow. I co jeszcze tutaj mamy? No nie wiem, co to było. Jakiś napój natychmiastowego uzdrowienia. Tak czy tak. Yy, zapis. I spróbujemy, czy my sobie tutaj będziemy z nimi walczyć, czy jednak sobie z tym Ulumulu przejdziemy. Aha, jeszcze ten naszyjnik. Bo w zasadzie to teraz używamy jakiś naszyjnik? Ochrona przed ogniem i przed magią, to nie. Kupiliśmy sobie taki naszyjnik. A pierścień jaki używamy? No jest niezły. Hmm, a tutaj jeszcze jakiś mamy. Dobra. To tak, ten jeden jest dobry, a ten drugi jest do siły dziesięć. To damy sobie jeszcze raz ten. Dobra. Teraz jeszcze raz zapiszę, żeby później tego ekwipunku drugi raz nie przekładać, bez sensu. No i spróbujemy tutaj jakiegoś or- orkasa ubić. Zapraszamy. Dużo ich. Dobra, oni nam prawie obrażeń żadnych nie zadają. Także chyba się tutaj z nimi zabawimy. Zobaczcie, oni się zapalają. To chyba jakieś... Ten miecz obrażenia magiczne im zadaje. Znaczy się obrażenia od ognia. Piękna sprawa. Dobra. Idzie jak po maśle z nimi.
Także nie musimy się tutaj bawić w ulumulu, tylko ich kosimy. Zobaczcie jeszcze dodatkowo, dodatkowo oni jak zostają uderzeni i podpaleni przez nasz wspaniały miecz, no to nie mogą się ruszać. Stoją, a my sobie ich lejemy, także zarąbisty jest ten miecz. E, dobra, myślę, że w tym odcinku to będzie na tyle, a w następnym odcinku wybijemy resztę obozu, <laughs> bo z pewnością nam się to uda. I ten posążek, co tam jest, myślę, że pamiętacie, to bym go chciał zdjąć tym razem i wejść, yy, i wejść sobie w inny sposób po prostu do, do świątyni, no nie? Używając tego posążku. Także no, dzięki za oglądanie, no i do następnego, życzę miłej niedzieli. Trzymajcie się, cześć!